Mówisz o sobie programistka, która lubi kod, który ma znaczenie i rozwiązuje realne problemy. Co to znaczy?
To znaczy, że najbardziej lubię kod biznesowy. Odnajduję się najlepiej tam, gdzie jest logika biznesowa. Peryferia nie mają dla mnie takiego znaczenia, to są po prostu szczegóły implementacyjne. Dla mnie wartość kodu jest tam, gdzie są prawdziwe problemy, gdzie jest biznes. No i tam po prostu najbardziej lubię pracować.
Mając 12 lat doświadczenia w branży IT jako programistka, zajmowałaś się analityką biznesową, zajmowałaś się backendem, teraz jesteś wielozadaniowa i multiklasowa. Powiedz, co było do tej pory dla Ciebie największym i najtrudniejszym kawałkiem pracy w tej dziedzinie?
No, to zależy, co masz na myśli, mówiąc najtrudniejszym, bo w tej chwili mam bardzo trudne zadanie do wykonania. Po pierwsze dlatego, że pracuję w e-commerce, gdzie jest duży nacisk na przykład na performance i to jest coś takiego, nad czym muszę panować cały czas. Po drugie, no tak naprawdę jestem full stackiem, bo moja ekspertyza jest głównie na backendzie, no ale nie boję się dotykać frontendu, czy nie wiem, bazy danych, czy jakichś DevOpsów, także no, tak, to jest takie wielozadaniowe, ale mimo tego, że to jest najtrudniejsze, to przynosi mi to najwięcej takiej satysfakcji, dlatego że czuję taką moc, że mogę zrobić wszystko, że jakby mam jakiś mały feature, który nie wymaga jakichś wielkich architektonicznych zmian, to jestem sobie w stanie z nim poradzić sama, przetestować go dobrze, wypuścić go na produkcję, wiem, dlaczego to tak działa, wiem, po co jest ten feature i no, przynosi to ogromne, ogromne korzyści, ogromną satysfakcję.
Z jakimi przeszkodami zmagają się kobiety w IT w Polsce?
Oj, to jest grubsza sprawa. Wydaje mi się, że zmagają się z tym, że jest po prostu mało kobiet w IT. I ja osobiście teraz mam dwie koleżanki deweloperki na 10 osób, to jest 30%, to jest bardzo dużo jak na polskie standardy. I świetnie mi się pracuje w takim zespole, dlatego że jest ta różnorodność, są te różne punkty widzenia. I wcześniej jak pracowałam w takich zespołach, gdzie byłam jedyną dziewczyną, było mi po prostu trudno, dlatego że byłam jedyną dziewczyną. Więc jakby to jest główny problem. I rozwiązanie tego wcale nie jest proste, bo nawet jeśli powiemy, ok, od dzisiaj robimy parytety, parytety to jest tak naprawdę workaround. To nie jest rozwiązanie problemu, to jest kolejny KPI, który sobie dorzucamy na listę, natomiast problem jest głębiej. Problem jest w głowach ludzi, w tym, co, nie wiem, profesorowie mówią do studentów na studiach, w tym, że jest przyzwolenie na to, żeby były jakieś żarty, które wcale nie są śmieszne, na to, że mówimy na przykład, chłopaki z Google'a napisali, albo chłopaki z Facebooka napisali taką bibliotekę i to są takie małe rzeczy. To nie jest coś takiego spektakularnego, że nie wiem, ktoś mnie kiedyś obraził, nie wiem, moje kompetencje są podważane. Nie, nic z tych rzeczy, ale po prostu jak słucham nieustannie męskich form czasownika i słyszę o tym, że chłopaki gdzieś tam coś napisali, czy chłopaki się czymś zajęli, no to tak myślę sobie, że okej, no to ja tu w takim razie sprzątam, nie?
Czyli rzeczywiście takie drobiazgi mają także wpływ na to, ile jest kobiet w IT i czy zostają w IT.
Nic nie robię. Tak, one budują. Tak, one budują to, bo jak studiujesz informatykę i jesteś na przykład jedną dziewczyną na, nie wiem, 70 osób i ktoś cię regularnie jakoś tam zyga, nie wiem, nawet czasem obraża. Ja akurat nie spotkałam się na studiach z takimi rzeczami, bo studiowałam na takiej uczelni, gdzie mieliśmy ewaluację, więc profesorowie zupełnie inaczej podchodzili do każdego studenta, to jakby niezależnie. Ale jak słyszę takie historie, to po prostu włos mi się jeży. No i wcale się nie dziwię, że taka osoba po 5 latach studiów nie idzie do branży, że po prostu rezygnuje, bo po prostu nie chce więcej mieć tego u siebie w zespole. I to niekoniecznie dotyczy kobiet w IT, to może dotyczyć czegoś zupełnie innego, jakiejkolwiek innej mniejszości.
A to zatem Ty zaproponowałabyś i inne kobiety w Geek Girls Carrots, w waszej organizacji, żeby przyciągnąć więcej kobiet do IT i żeby sprawić, żeby czuły się tam dobrze, żeby chciały zostać.
No my robimy dużo takich, znaczy ja już w tej chwili nie działam w Geek Girls Carrots, ale działałam przez 2 lata, organizowałam spotkania we Wrocławiu, organizowałam warsztaty i widziałam, jak dużo i spotkania, i warsztaty dają takim osobom, które się wahają, czy wejść do branży, bo same spotkania są taką inspiracją, gdzie ja na przykład wychodziłam na scenę i mówiłam, dasz radę, to jest ten moment, branża potrzebuje takich ludzi jak ty, chodź z nami. I widziałam, że to zapala taką iskrę, ale to jest za mało, dlatego że no, muszą być jakieś umiejętności, żeby dostać pierwszą pracę. I te warsztaty z kolei dawały taką wiedzę. To nie jest tak, że skończysz weekendowe warsztaty i możesz się iść do pracy jako junior, ale to jest taki moment, taki po prostu wierzchołek góry lodowej i jeśli, czy nie wiem, to jest taka śnieżka, którą puszczasz z góry. Jeśli ta osoba się wkręci, pójdzie na kolejne warsztaty, pójdzie na jakiś bootcamp, gdzieś tam przeczyta jakieś książki, to już w tym momencie, budując sobie cały czas bazę na GitHubie czy w jakimkolwiek innym miejscu, czy tego kodu, czy tej wiedzy, no już w tej chwili może się starać o pozycję juniorską.
Wróćmy na moment do tego kodu, który ma znaczenie i może rozwiązywać realne problemy. Gdybyś miała jakiś pomysł albo big idea, jak możesz jeszcze niekonwencjonalnie wykorzystać swój talent programistyczny, żeby zrobić coś dobrego, to co by to było?
Mhm.
Nie ma takiej jednej rzeczy, natomiast jest teraz taki trend. Ja akurat od jakiegoś czasu już interesuję się machine learningiem i tak bardziej w sumie prywatnie, chociaż zawodowo też wiadomo, że krążymy wokół tego tematu, ale nie miałam swojego kodu na produkcji. Natomiast po godzinach zajmuję się machine learningiem i widzę, jak ogromny jest potencjał w tym. I nawet przyłączyłam się ostatnio do takiego community, które chce właśnie rozwiązywać takie realne problemy. To nie są problemy głodu czy pokoju na świecie. Zaczynamy trochę niżej, trochę mniejszej skali, od na przykład problemów komunikacyjnych dużych miast. Ja akurat jestem z Wrocławia, więc doskonale wiem, jak to jest grać w to bingo każdego dnia, gdzie no, coś się po prostu zawsze wydarzy. Mamy te dane, mamy mnóstwo możliwości, mamy no, możliwości machine learningu, które są za darmo w zasadzie, bo ja w tej chwili nie wydałam jeszcze ani grosza, mimo tego, że używam maszyn na przykład Google'a i piszę kod, część z tych rzeczy robię u siebie na własnej maszynie, ale bardzo dużo używam takiej infrastruktury, która jest po prostu za darmo, więc nigdy nie mieliśmy lepszego momentu, żeby wejść w ten świat i żeby zmieniać coś takiego realnego, no bo wiadomo, że fajnie jest sobie zrobić test, kto na Titaniku przeżyje, a kto zginie. Zwłaszcza jak się lubi czytać kryminały, to to jest takie ekscytujące, no ale to jest tylko zabawa, tak? A jeśli chcemy rozwiązywać prawdziwe problemy ludzi, no to musimy pójść trochę dalej, musimy zajrzeć, jakie dane są dostępne. Jeśli ich nie ma, to czasami możemy o nie poprosić. Miasta bardzo chętnie współpracują z ludźmi, którzy chcą coś zmieniać.
No to jest też kwestia open data i open government.
Tak, tak.
A propos machine learning, nie boisz się, że sztuczna inteligencja w pewnym momencie odbierze ci pracę?
Tą pracę, którą mam teraz, prawdopodobnie odbierze, ale ja już wtedy będę zupełnie gdzieś indziej.